Wszystkim cześć, z wami ja, Luna. I dzisiaj znów gram na serwerze, tylko dzisiaj nie będę w to grać, a pogram w coś innego. I zgadnijcie w co, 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 co? <laughs> Patrzcie, co z nim to. Co tu mam? Co się tutaj dzieje? Przecież weszłam do serwera, co to ma być? Ach. No. No, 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 no. Co to ma być? No, jestem tutaj już. Ja tu kiedyś już grałam. Tego. Wezmę to tutaj. I biorę. O, mam zielony. Co to za dźwięki? Ui! Jedziemy sobie na wycieczkę. Poczekam autobusa. Tak będzie szybciej. Tak, tu nawet autobusy są. Czekamy autobusa. Patrzcie, autobus. Jedziemy do... No, siadamy do niego i zaraz jedziemy. No, dawaj. Ui! Patrzcie. Wszystko widać przez okna. Tak. Gdzie my jedziemy? Daleko na pewno jedziemy. O, wiem, gdzie my jedziemy. No wiem, gdzie my jedziemy, wiem, gdzie my jedziemy. Ja tu już tu byłam. Wychodzimy stąd. Patrzcie, tutaj jest karta. I tu jest bardzo ładnie. No, autobus już pojechał. Tak. Patrzcie, ja tego nigdy nie widziałam. Może pojedziemy tam? Nie pojedziemy, a pojedziemy, <laughs> przepraszam. A! Przecież ja szłam! On nie prawie, że... No rozumiecie o co. A wiecie, że tutaj też jest policja? Tak, jedziemy tutaj, jedziemy, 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 jedziemy. Chyba wiem, co to, chyba wiem, chyba wiem, chyba wiem. Chyba wiem. Chyba wiem, co to jest. Chyba nie, chyba tak. Nie wiem, co to jednak. Co to jest? Nie rozumiem.
Tak. Kabinka. A gdzie ja jestem? Fajnie. Fajnie to wygląda. Tylko co to nie rozumiem. Dzień dobry, przyszłam do pracy. <laughs> Na, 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 na. Tak. Aha, to tutaj. To tutaj. Dobrze. Idziemy. Tak, wychodzimy stamtąd. Nikt nie jedzie? Nikt nie jedzie. Co będziemy teraz robić? Jestem dziwna, ale... Dobrze, chcę polatać. <laughs> Tak. Ktoś nie rozumie, co? Latasz? No latam, mogę latać. A co to? Co to? Wow, ja tego nie wiedziałam. Ja nie wiedziałam, że tutaj to takie fajne jest. Patrzcie, jakie fajne. Ale fajne to jest. Ui! Hop, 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 hop. A co to? To jest jakiś domek. Może na przykład to może być mój dom. Ale fajnie tutaj jest, ale no nie, no ja chcę tutaj żyć. Normalnie naprawdę żyć. Patrzcie, ja tam chcę, tam chcę, tam jest fajnie. Tam jest fajnie. 8. Co tu? 11, ale to jest wysokie. O. Co to? Wow, mogę wejść na dach. Patrzcie. Jestem na dachu. Tak, ale tu fajnie, już zaczyna się noc i to mogą być jakieś zombiaki i to wszystko, ale rzadko. <gasps> Idziemy na plażę. Ła! Ach, patrzcie. A czemu? O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Co, myśleliście, ja tam przejdę? Nie, ja tutaj przychodzę. <laughs> I w realnym życiu proszę też tam przechodzić. Tam, gdzie ja teraz przechodzę. Przechodziłam. Ale to fajne. Matko! Ja tutaj będę spać tutaj. Właśnie tutaj. Ach, już. <laughs> Wszystko ma być dobrze. Dobrze, wszystkim pa. Z wami była Luna. Pa, pa.